Siema, tu Shogun, a to mój pierwszy odcinek z gry League of Legends. Gram pod nickiem Sexy Kuku i jak widać idę Dianą na mida. W moim teamie Zilean, Akali, Jayce, Dia, no ja Dianą, Kog'Maw, a u przeciwników Gragas, Teemo, Quinn, nowa postać Lissandra i Nunu. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że będę miał Gragasa, chociaż możliwe jeszcze jest Teemo i Lissandra, ale Gragas się wydaje najlepszy. Fuck, fail items. O. Mm. Zilean wziął złe itemki i złe runy. Mm, smutno. Dobra, y, ja sobie kupiłem buty i trzy potki. Hmm. Quinn. O, ojeju, Lissandra. Strasznie nienawidzę grać przeciwko tej postaci. Ona jest bardzo mocna. Mm, ha, ha, ha. O, boję się Lissandry. Nie znam do końca jej skilli, ale grałem już raz przeciwko niej. Nie rozumiem trochę jej ulti. Pamiętam, że, jak, że może puścić albo na siebie, albo na przeciwnika i zastunować. Nie wiem, czy to w ogóle zabiera damage jakiś, czy coś. Hmm. O. Lol. To jej many nie zabiera? Uuu. No ciekawie, ciekawie. Uwaga, mogę lamić, tak więc... O, zabiera jej manę. Więc nie hejtujcie mnie pod filmikiem, jeśli ten filmik w ogóle będzie miał jakieś wyświetlenia czy coś tam. Yy, dobra, na topie Gragas i Nunu. O, Lisandro, proszę, zlituj się nade mną i nie bądź pro. Yy, no już sam jej początkowy damage się wydaje być dobry i to się, te jej skille bardzo szybko się odnawiają. Ajajaj. Ale mnie harasuje z tych swoich skilli. Ja. Coś mi się wydaje, że długo nie wytrzymam. A, haha. Dobra, błagam, żeby przynajmniej na innych lane'ach nie feedowali. Mm. No, dobra. O, trafiła? Nie, chyba. Hmm. Wysram się zaraz z many. To będzie niemiło. No nie no, kobieto, ogar! Ja. Nie wiem jak, co ja mam tutaj do roboty. Po prostu siedzieć pod towerem i się nie ruszać. To będzie najlepszy sposób.
O, o, właśnie, Lissandra ma dwa stuny. To później w teamfightach będzie mocne do odczucia. Hmm. O, wysrała się już z many. Pięknie. Ja też już mi się mana kończy. O, to, lol, ona ma jeszcze dwie potki na H P. Ajajaj. Mały harasik z mojej strony by się przydał. Dobrze. No to... Mm, zrobili strasznie mocną tą postać. Riot powinien osłabić ją jak najszybciej. O! Błagam was, ludzie. No, jeszcze na full H P. Co ta Akali musiała zrobić? Lol, czy ona jest A F K? Ach, myślałem. O, zmarnowała już dwie potki, dobrze. O, fail skill, pięknie, pięknie. Jakie ona ma last hit? trzynaście na moje dziewiętnaście. Dobra, w last hittingu nie jest tak bardzo, bardzo, bardzo źle. Oj, a żeś sobie skoczyła. Hmm, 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 hmm. Ja mogę jej dopiero coś zacząć robić od szóstego poziomu. Lo, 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 lo. Oho, ho. Mana mi się kończy, boję się, że zgangują. No nie, ludzie, jak wy możecie tak łatwo padać? Dwa kile dla przeciwników, o. Czy to będzie możliwe? Aj, jednak nie. Pewnie się beknie koleżanka nasza. Beknęłaś się? Jest. Przynajmniej ja zdobyłem killa. Dobrze, uciekać, uciekać, uciekać. Tam jakoś pusznąłem choć trochę. Dobra, mm, czyli zrobiła coś trochę głupiego, ale a ja zmarnowałem dwa spele. O, na topie coś się zaczyna dziać. Dobrze. Pięknie, pięknie, pięknie. Ajajaj, prawie. Eee, Jace, Jace, Jace.
Hmm, to teraz sobie kupmy potki. Ładnie. Mm. Początek nawet dobry, lagów widać nie mam. Ona ma dziewiętnaście do dwudziestu czterech, nieźle. O, nasz Kog'Maw nawet tam coś last hituje. Do dwudziestu dwóch dwadzieścia sześć. No ładnie. Ładnie, szczerze mówiąc. Mhm. Widzę, że ich tam na bocie niestety harasują. O. Mm. O, szósty level. Nie wiem, ile jej ulti właściwie ma odnowienia. O, a, a to taki ma pasyw, że następna jej umiejętność nie potrzebuje many. Oj, ulti. Ajajajajaj, prawie. Tak na lowie sobie biega, aż mnie kusi. Kurczę, no o. Hmm, sksił naszemu kochanemu. I uwaga, dobra, pięknie, drugi kill dla mnie. Tudu. Piękna gra, piękna. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Mhm, puszniemy tu. Ona mi nie dotknęła praktycznie towera. Mm. Tam na topie są puszowani, na bocie jakoś w miarę. Tak więc nieźle. Mm. O. Last hicików parę się zawsze przyda. No. Dobrze, czterdzieści last hitów do dwudziestu sześciu. Więc mam dużą przewagę jak na razie. Towera im puszam. Dziwne jej coś tu nie widzę. To mi się nie podoba. O, dobra, wróciła. <laughs> Oj, kobieto, kobieto. Jak ty dostajesz ode mnie? O ja! Ale burst. Szkoda, że już many nie mam, ale to się nazywa moc. Dobra, polastitujmy teraz tak na poważnie. No tak, to jest to. Lastitowanie na poważnie. O, ładnie, ładnie. O, <laughs> ma pełno many. No, przyda się poteczki na manę kupić. Tam na topie coś próbuję robić. Akali. Hmm. Dobra, może się zaraz beknę po itemek. O, przydałby się tysiąc sześćset. I dopiero się beknąć. O, o, o. Lissandra chyba coś tu będzie próbowała agresywniej bardziej grać. Mm, mam już manę.
Ha. To było genialne zużycie skilla. Oj. Mm, nie ogarnia chyba swoich skilli jeszcze. No tak. Pewnie postać została przez nią niedawno zakupiona. Pumf. Oj, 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 dedam. O, jak się chamsko dałem. Mogłem to przemyśleć jeszcze. Hmm. Przydałoby się tam heal. Hmm. Hmm. Za wcześnie, za wcześnie. Mm, nie, potek sobie kupię. Może Doran nawet nie będzie takim złym wyborem, ale potki się bardziej przydadzą. O, lol. Kog'Maw biedny próbuje coś rozkminić z tamtym yy, Zileanem, ale Zilean wszystko mu psuje jak na razie. dwa zero, jeden zero. Chociaż nawet nie jest tak źle. Mm, na topie tylko jest słabo, ale tak to... No, ta gra widać jest do wygrania. No dobra, pędź, pędź nasza Diano słodka. Kurczaczku. Mój. O, chciałabyś. Tak łatwo to już nie będzie. W ogóle bardzo mi się podoba sposób, styl, czy jak to nazwać, sposób poruszania się e, Lissandry. Te kamienie tak bardzo fajnie się ruszają. Mm, hops, kolejny key. <laughs> Last hit. Mhm. Masz. Muszę ją tu jakoś harasnąć trochę. Oj, jakby się teraz zbliżyła, jakby się teraz zbliżyła. To by miała już takie combo w tyłek, że no, że koniec gry. Lol, lagi. Lagi zaczęły się odzywać. Dobra, to wezmę sobie jedną potkę i spróbuję rozkminić jakiegoś... Ojojoj. Ojojojojoj, jej ulti. Dobra, kill za kill, nie jest tak źle. Mm, spotkam jest spoko jak na razie. Przydałoby się tylko pusznąć tego towera. <laughs> No tak, tower większy damage niż bohater. Zawsze zazwyczaj tak jest. Mm. Lol, dziwnie się Jayce buduje jak na początek chyba. Akali według mnie powinna złożyć Hextecha, a Jayce... Mm, no właśnie nie wiem, może czarny tasak? Coś w tym stylu.
Dobra. Lissandra dwa trzy zero, no. Coś, coś już zaczęła mi robić. Muszę przyznać. Dobrze wykorzystała ulti pod tym towerem, bo tak to, no, bez problemu bym uciekł, że się wyrażę. Mm, <laughs> dobra, muszę to dopuszować, bo zacznie się robić niedługo ostro i niemiło. O! Ajajaj. Aj. Oj, oj, oj. Coś mi tutaj zlagowało troszeczkę myszka. O, trzy last hity darmowe. O, cztery nawet. Ładnie. Ulepszymy sobie ulti i kolejna próba Harosu. Nie, pod towera już się nie będę tak głupio wbijał, bo tamta akcja akurat już mnie przeraża. A masz? Nie dednie. Huch, jaki fart. O, lagi myszki znowu. Puf. Dopuszuję towera i beknę się. Chyb- Oj, coś mi się nie podoba. Nie widzę przeciwników na innych lane'ach. No, lepiej szybko uciekać, bo jakby mi... A, spoko! Zabili na topie, no nie. Pięknie. Pięknie, po prostu przepięknie. Dobra, mam cztery dwa. O, już mnie stać prawie na moje objęcie ognia. Poteczki na H P teraz i lecimy dalej. O, smutno, lagi się odzywają. Pięknie! Kog'Maw wpuszczał towera kolejnego. Dobrze, ta gra jest do wygrania. Um, Nunu. Wróciła na lane nasza Lissandra. Co tam kupiłaś znowu złego? No, spoko. Szkoda, że teraz nie pokazuje, ile przeciwnik ma tego. Kiedyś się śmiałem i podpowiadałem przeciwnikom, żeby złożyli już ten uścisk Serafina. No dawaj. Mhm, pięknie. No dawaj, wbijaj się, wbijaj. Aj, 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 aj. Mhm. O, biedna Lissandra, ma dalej dziesiąty level. Och, jaka smutna buźka. <laughs> O, <laughs> dwa skille i prawie pół H P z- zabieram. Dobra, last hit, ok. dziewięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu pięciu. No, pięknie, pięknie.
Puf, puf, zawsze last hit jakiś. Okej. I... O, pięknie, na topie jeszcze zaczęli puszać. Ojeju, przepraszam, sorry. Uciekaj, proszę, ucieknijcie. Dobrze, huch, uciekli. Gdyby nie uciekli, to była moja wina i... No i bań, do bani by było. Dobra, nie trafiła. Może pomyśli, że mnie tu nie ma i przyjdzie. A jednak nie. Mm. Lol, jaki burst bije temu Timusiowi. Puf. Dziwne. Dziwne posunięcie z jego strony, że za-, dalej mnie atakował i nie zostawił. To było naprawdę bardzo dziwne. Ale dobrze. Więcej takich posunięć proszę u przeciwników. O, Lissandra wróciła. O, widzę, że się nie beknęła w końcu. Kolejna szansa na killa. No to lecę. No to pędźmy po tego killa naszego. Puf. No. <laughs> Netgang mi nie, po-, nie był potrzebny. Biedaczki. Nie mogli sobie sksuć. Dobrze, dobrze, dobrze. Y, Dobra, może tam pomogę troszeczkę na topie. Chociaż nie, pusznąć się przyda. Oj, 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 coś przylagowało. Ping F P S, uuu, ciężko. O, ładnie, ładnie. Yy, okej, okay. Ładnie, ładnie, ładnie. Kolejne last hiciki. Dobrze. Dobra. Koleżanka pewnie już wróci zaraz. Oj, to było głupie posunięcie z mojej strony, ale, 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 czyżby? Oj, jak przyfarcił Timuś. Muszę się akurat wyrazić. Ojejku, ty mój Timusiu zły. Dlaczego musiałeś tak przyfarcić? O, już niedługo będę miał na kolejny, to sprzedam tą potkę i będę coraz bliżej zakupienia Rabadona. Kog'Mawik nasz biega sobie. <laughs> Widzę, że pięknie u mnie z farmą. No. Talisandra. Ach, Talisandra. O, puszyłem na mida. LOL! Co ten Jace zrobił? No i deda. Tak, jeszcze się wbijcie pod to ulti. O! Przeżył. Nie no, jakie hardkory. Poczekam sobie to dwadzieścia sekund, czy tam już mniej na to. Mm. Ojeju. <laughs> Oddałem najwięcej dead killi z naszej drużyny przeciwnikom, ale też mam najlepsze pewnie staty. Nie, Jace. LOL! Ale oni są dobrzy. A na początku się wydawali tacy słabi.
O, biedny Jayce spadł. Jaka smutna buzia. Dobra, pusznijcie tego towerka i możemy zacząć. <laughs> O, ja ją mam pewnie na combo. Tysiąc. No, całe combo pójdzie z podpaleniem i ona nie żyje. A może to wystarczy zamiast podpalenia? Dobra, puszczajcie towera. Okej, nie ma towera. Pumf, pumf. Aj, myślałem, że zrobię dubla. Znowu smutna buzia. Ty mi się tu nawet nie zbliżaj, Lissandra. Nie będzie tak łatwo. Ho, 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 ho. O! Lol, to było dziwne. <laughs> Będę oglądał tą parodię. No strzelajcie, strzelajcie. Dobra, Kog'Mawek, zostawię wam to. Ci to znaczy się. Ma ktoś od nich blue? Ktoś tutaj musiał zakosić ich blue, tylko kto? Zilean nie. Kog'Maw nie. A, Kog'Maw, racja. Mm. Oj, na topie puszują. Przyda się coś tam pomóc. O, dobrze, Zilean już idzie. Wezmę sobie te last hity. Oj, kolejne moje głupie posunięcie i przez to padnę. Idź sobie. Och. Dobrze, ratuj mnie, ratuj mnie, Jayce. Dobrze, mój przyjacielu. Ach, Lissandra jednak uciekła, ale na farcie. No, ładnie. Wszyscy u nas praktycznie nafidowani. Bez problemu ich jedziemy. G A później sobie może złożę. A nie, G A na koniec. Jeśli w ogóle zdążę coś jeszcze złożyć, bo ta gra wydaje się, że długo jeszcze nie potrwa. O, ping znowu podskoczył. No, padaj, opadaj nasz pingusiu. No, opadaj F P S-ie też. Dobra, lećmy. Dun, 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 dun. Dziwne, że nie próbują się jeszcze poddać. O, o. Oj, oj, oj. Czyżby się kroiła jakaś zabawa mocniejsza beze mnie? Dobra, lećmy. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak malutko brakuje. No, też ma tyle speeda co ja, więc nie ma... Chociaż miał nawet mniej. Last hiciki. Puf. Okej. sto trzydzieści cztery last hity. O, Kog'Maw też ma ładnie z last hittingiem. Dobra, wezmę sobie jeszcze to. No, towera. Nie, puszczę sobie na midzie. Mam już zamiar to skończyć. Naprawdę? Będziesz próbował mi coś zrobić, jak ja ci jedną... No, jak ja ci ćwierć od H P odbieram z jednego skilla. Będziesz jeszcze coś...
Ajajaj, znowu źle użyłem skilli. Oj, Lissandra już przyszła. Hu, już się bałem, że to jakiś przeciwnik. Od tyłu jeszcze jakby na mnie wyleciał, to już by było raczej kiepsko. No, siedem trzy jeden, nie jest tak źle. Mam tyle killi, co oni deadów. No nie, gdzie ten Teemo nie postawił grzybsonów? Głupia surikatka. <laughs> Oj. Oj, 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 oj. Dobra, to już mi się przestało podobać, taka zabawa na lowie. Tak więc poproszę o blue. Help blue, please. Oh yeah. Help blue, please. Chwila, zobaczmy. O, klawiatura się trochę zbagowała. A, no tak. Liczyć na ich pomoc, kurde. A, drugi skoczek. Dobra. No, dobra, i tak miałem się zamiar beknąć, a to blue chyba mi nic nie zabrało i pięknie double kill. Pędź, pędź nasz Kog'Mawie. Ach. Było blisko. Czekać czterdzieści sekund. E, nie ma po co. Dobra. Nie wiem, czy w ogóle mi się opłaca go teraz składać, jak mam jeszcze mało itemków, a tak to mi zwiększy więcej A P, ale no dobra. Może być. <laughs> To co, jeszcze Reda sobie podkosić, żeby zawsze coś było damage'u. O, Akali ma jeden jeden dziesięć. Ciekawe. Okej, redzik dla mnie. Pięknie. Jeszcze tylko by się przydało zrobić barona. Gdzie pędzisz, kolego? Lol. Gdzie on tak... Aha! Farmę, spoko. Dobra, Akali, ty tam... No spróbuj tylko sama. Nie dość, że cię zabiją, to jeszcze zmarnujesz nasze kille. Yy, dobra, tutaj... O, hello. Jaki farciarz. Dobra. A, no, no i... Oj. Czyżby Timuś? O nie, nie będzie tak. Nie będziesz mi brała killi beze mnie. Ha. Ach, jednak ona wzięła. No, jeden. Ja też chciałem jednego killa i mam. No, wszyscy po jednym killu. Jest równo. Dobra, ziomki, puszczamy towera na midzie. Może jak macie ochotę. O, jaka farma! Zostaw mi ją, Jace. Proszę, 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 proszę. A, tak. O, G G. Więc dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji i lajkowania.